Przyciągasz krytycznych, oceniających, potępiających partnerów, co potrzebujesz zatem zrozumieć, jakie nieadaptacyjne tryby radzenia sobie z niezaspokojonymi potrzebami będą przyczyną przyciągania właśnie takich ludzi do Twojego życia. Te nieadaptacyjne tryby radzenia sobie, które nam się wydają całkowicie normalne, to są takie mechanizmy, które odzwierciedlają próby, jakie podejmowaliśmy jako dzieci, aby poradzić sobie z niezaspokojonymi potrzebami. Tylko człowiek współzależny, dorosły nie rozumie, że częściowo on sam potrzebuje zaadresować swoje potrzeby i w tym właśnie tkwi problem. I warto jest zauważyć, że w dzieciństwie te tryby pełniły adaptacyjną rolę, jednak w dorosłości stały się źródłem licznych problemów i cierpienia, zwłaszcza w tych bliskich relacjach. I z perspektywy dziecka wiele zdarzeń jest traktowanych jako zagrażające. W reakcji na zagrożenie tryb dziecka uruchamia sposoby radzenia sobie, ucieczkę, walkę lub poddanie się, by przetrwać. I wybór stylu radzenia sobie wynika z dwóch czynników. Tego temperamentalnego, czyli jest zdeterminowany biologicznie, i poprzez modelowania dorosłych, czyli obserwuje niebezpieczne sytuacje w domu i sposoby reagowania bliskich na te sytuacje i uczy się konkretnego wzorca reagowania. I uwaga, to się dzieje również do tego momentu prewerbalnego, czyli 18 miesiąc życia, i radzenie sobie, tak, miały zapewnić tutaj, zapobiec konfrontacji z podobnym zagrożeniem w przyszłości, tylko ten tryb z jakiejś przyczyny nie wygasł. I gdy dany schemat zostanie aktywowany przez bieżące wydarzenie, może dojść do aktywacji typowej, wyuczonej reakcji radzenie sobie, czyli znieruchomienie, poddanie się, tudzież uległość, ucieczka, wycofanie się oraz walka, dominacja lub nadkompensacja. I te nieadaptacyjne tryby, czyli styl radzenia sobie, podporządkowanie się schematowi, unikanie i nadmierna kompensacja polegają na przede wszystkim, tak, ten styl radzenia sobie na bierności i uległości w obliczu czynników wyzwalających schemat, czyli wasz trigger, tak? I tak to wygląda ta uległość. To jest uległy, poddany, tak to nazywamy. Poświęcamy siebie, tak? Podporządkowując oczekiwaniom i potrzebom innych, aby uniknąć negatywnych konsekwencji, odrzucenia lub też potencjalnego konfliktu. Odsuwamy i tłumimy swoje emocje i potrzeby, licząc, że uzyskamy akceptację za bycie posłusznym i nie przeciwstawiamy się przemocy, mało tego, ją akceptujemy, tolerujemy i promujemy.
Angażujemy się w takie relacje, które są zgodne z treścią schematów, tak? I na przykład użalająca się ofiara, czujemy ogromne cierpienie, ale mimo to nie podejmujemy prób ani żadnych działań, które mogą pomóc nam zaspokoić swoje potrzeby. Czekamy na zbawcę i przyjmujemy postawę ofiary, użalania się, wyrażania skarg i nie próbujemy tego w ogóle zmieniać i wierzymy, że się nie da. Na przykład mając schemat wadliwości, tak, bądź wstydu, który powstał na bazie doświadczenia notorycznej krytyki i zawstydzania wobec podejmowanych decyzji, możemy odruchowo stosować strategię podporządkowania się schematowi i wybieramy krytycznych i odrzucających partnerów, tym samym wzmacniając schemat, tak, mamy takich znajomych i przyjmując wobec siebie postawę, że coś ze mną jest nie tak i nie jestem w stanie tego zmienić. I za tym idą konkretne zniekształcenie poznawcze, zwłaszcza mechanizm wyparcia, jak i iluzji, i bronienie patologicznych dynamik i atak na tych, co mają zdrowy kontakt z rzeczywistością i potrafią widzieć oraz nazwać takie schematy, bo proszę Państwa, zdrowe, prosperujące związki są dla chętnych i zdeterminowanych, żeby uporać się ze swoją obciążającą przeszłością i chcą nauczyć się poprawnej dynamiki i funkcjonowania w schemacie zdrowego dziecka i zdrowego dorosłego, bo ten schemat będzie się ujawnił, kiedy jakaś z tych dziecięcych potrzeb przeprojektowana na kogoś innego, że ktoś mi coś jest winien bądź w obowiązku, tak, nie zostaje zaspokojona i bum, tryb się włącza, tak, odpychając od nas ludzi. I pamiętajcie Państwo, że jak jesteśmy ofiarą, to jesteśmy bezsilni, tak, i wymagamy od innych, ażeby to oni, tak, stanęli na wysokości zadania i nie swojej odpowiedzialności i zadbali o nas, tak, odegrając rolę w tym wypadku zbawcy, który potem zamieni się w kata, więc tego nie da się rozwiązać oglądając kolejne materiały, bo to jest właśnie, tak, ucieczka, tak, czyli wycofanie się od tego, co jest w Państwa życiu, jak również, tak, ucieczka od konkretnego schematu, który aktywuje się pod wpływem takich treści. Jedyną rzeczą, gdzie to może zostać przepracowane, to jest rozmowa w cztery oczy i jeżeli macie Państwo determinację, że to, w czym jesteście, jest o wiele gorsze, tak, i nie jesteście w stanie tego znieść, no to jest wybór, to jest jeden dziecięcy krok, czyli powzięcie dla siebie zdrowej decyzji, która zaprocentuje zdrową i funkcjonalną przyszłością, jak również prosperującymi ludźmi w Waszym życiu. Do zobaczenia po drugiej stronie mocy. Link do sesji wsparcia jest w opisie tej transmisji.